Galaktyka Kurwik została opanowana przez złych kosmitów! Pokonać ich może tylko załoga Gwiezdnego Patrolu, na czele której stoi Kapitan Bomba! Miejsce tajne. No, mogę tylko powiedzieć, chociaż w zasadzie nie powinienem, że jest to asteroida Gwardii Kosmosu. Chociaż nie, jest to nieznana asteroida. Choć nie jest wykluczone, że należy do Gwardii Kosmosu. Ale kto to wie, ja tego nie powiedziałem. To znaczy nie napisałem, bo w zasadzie to tak bardziej piszę, a mowa to jest syntetyczna. O, przepraszam. Dobra, od początku. Miejsce asteroida Gwardii Kosmosu. Kurwa. Dobra, tępy chuje. Są jakieś pytania? Kurwa, nic nie zrozumiałem. Pewnie dlatego, że jesteś tępym chujem. Kurwa, ja mam pytanie. Kurwa, to pytaj. Przecież, kurwa, panie kapitanie, jak wylądujemy na słońcu, to się spalimy. Tępy chuju, masz mnie za idiotę? Wylądujemy w nocy. Kurwa. Teraz już wiem, dlaczego jest pan kapitanem. Kapitan Bomba!